Witam Was serdecznie, Paweł z tej strony, witam Was w nowym odcinku. Dziś zabieram Was do lasu. W tym odcinku Wam pokażę, jakiej używam aplikacji, żeby odnaleźć swój samochód, bo bardzo często bywam w nowych miejscach, gdzie nie znam lasu i nie chcę się zgubić, dlatego w tym odcinku pokażę Wam, jaka to aplikacja, jak działa i jak łatwo odnaleźć samochód. Tak wygląda ikona tej aplikacji. Dodatkowo mam wyłączone prawie wszystkie funkcje, włączoną mam tylko lokalizację. Dane komórkowe zostały wyłączone, żeby nie pobierał internetu, bo my chcemy przetestować sobie funkcję G P S. Odpalamy aplikację, informacje, czyli to są informacje, czyli szerokość, długość geograficzna, wysokość i dokładność, czyli dokładność miejsca, w którym się znajdujemy. cztery metry może być. Jeśli dojdziemy do tego punktu, to na pewno odnajdziemy swój samochód. No teraz mamy trzy metry. Teraz musimy te współrzędne zapisać. Wchodzimy. W górnym prawym rogu mamy zakładkę miejsca. W prawym dolnym rogu mamy plusika. Naciskamy dodaj miejsce. Dodajemy tytuł. Ja sobie wpiszę auto. OK. Już mamy punkt współrzędny zapisany. Ten punkt równie dobrze możemy komuś wysłać, żeby ktoś nas odnalazł. Ale my wykorzystamy ten punkt, żeby znaleźć swój samochód. Mamy jeszcze zakładki mapa, czyli w tym miejscu pokazuje nam, gdzie został zostawiony samochód. No tutaj mi się wyświetla, że jakaś droga jest. Jest czerwona ikonka miejsca zaznaczonego i niebieski punkt to jesteśmy my. Teraz udaję się do lasu i co chwilkę będę włączał aplikację, żeby mniej więcej zobaczyć, w którym miejscu się znajduję.
Już przeszłem spory kawałek. Zaraz Wam pokażę na mapie, w którym miejscu się znajduje. A więc zobaczcie, tutaj mamy samochód. Tu znajduję się ja, jakieś dwieście, no trzysta metrów od samochodu. Teraz będę chciał przejść w tym kierunku i okrążyć ten samochód, znaleźć się gdzieś z tej strony. Wiem, że jestem daleko od samochodu. Zobaczmy, jak to wygląda na mapie. Pamiętacie, ostatnio byłem tu. Przeszłem w to miejsce. Teraz znajduję się tu. Teraz chcę przejść z tej strony. Tu jak najdalej. Jestem tutaj na skraju lasu. Rozejrzę się po polu, czy nie widać gdzieś poroża jeleni. A tam dalej pokażę Wam ładna ruderka saren. O. Pasą się na polu. I tam kilka sztuk. Dobra. Uciekam do lasu, tam tak nie wieje. Poroży nie znalazłem. A już Wam teraz pokazuję, gdzie się znajduje na mapie. A więc tak, ostatni zaczynałem pierwszy punkt z tego miejsca. Później zaczynałem punkt z tego miejsca. Teraz znajduję się tu. Jest to bardzo duża odległość od samochodu. I teraz pokażę Wam, jak wrócić. Ten niebieski punkt jesteśmy my. Jeśli się poruszymy, pokaże nam się niebieska strzałeczka. Zobaczcie. Ta niebieska strzałeczka pokazuje nam, w którym kierunku idziemy.
W tym momencie pokazuje, że idziemy równolegle do samochodu. A zobaczcie, jak zmienię kierunek i oddalam się od samochodu. Strzałeczka pokazuje nam, że idziemy w przeciwnym kierunku. Widząc to, odwracamy się sto osiemdziesiąt stopni i powolutku zmierzamy w kierunku samochodu. I automatycznie strzałeczka nam się przekręciła. Teraz idziemy prawie w kierunku samochodu. Teraz też można powiedzieć, że idealnie idziemy w kierunku samochodu. Tu na mojej drodze robi się gęsty młodnik. Nie będę brnął w tą gęstwinę. Pójdę na prawo i ominę go. Tu już mamy rzadszy las. I teraz zerkamy na aplikację, bo w każdym kierunku możemy się udawać bez najmniejszego problemu. I zerkam, jak to wygląda. Powoli dystans do mojego samochodu się zmniejsza i jestem coraz bliżej. Teraz doszedłem do jakiejś drogi, której tutaj nie mam na mapce, a można sobie nią iść. Tak wygląda ta dróżka. Troszkę zarośnięta, ale widać, że tutaj ciągniki przyjeżdżały. I udaję się w tym kierunku, bo w tym kierunku pokazuje mi, że jest mój samochód. I już go widać. Zobaczcie. Nie zgubiłem się, trafiłem do samochodu.
Już jestem przy samochodzie. Co do aplikacji, jest bardzo prosta, czytelna. Mi się ona podoba. Ani razu mnie nie zawiodła. Możecie sobie ją wypróbować w swoim terenie. Teraz szukam ustronnego miejsca, bo chcę Wam coś jeszcze pokazać. Znalazłem miejsce, gdzie tak bardzo nie wieje. I zaraz Wam pokażę. Chcę się czymś pochwalić. Szybka prezentacja. Tak wyglądają noże, które sam zrobiłem. Zaczynamy od pierwszego, który zrobiłem. Pierwszy to jest taki nożyk. Ostrze znalazłem i je wykorzystałem. Ostrze firmy Mora, rękojeść z poroża, jelec z łuski. Tak to wygląda. Następny nóż, który został przeze mnie wykonany, to jest nóż taki dosyć ciężki, toporny, z pilnika. Rękojeść też wykonana przeze mnie. Ogólnie cały nóż wykonany przeze mnie. Teraz pokażę Wam te ładniejsze. Ostrze kupione na targach w Lublinie, targi łowiectwa i myślistwa. Rękojeść w całości wykonana przeze mnie, jelec też wykonany przeze mnie. Ten nóż też w całości wykonany przeze mnie. Ostrze z odzysku było przeze mnie od nowa szlifowane, ale ostrze pochodzi z innego noża. Jelec też wykonany przeze mnie i rękojeść moje wykonanie. Materiał, który wykorzystuję na rękojeści, to jest drewno stabilizowane. Następny okaz, który jestem bardzo dumny, to jest ten nóż. Ten nóż został w całości wykonany przeze mnie. Ostrze, jak i jelec, jak i rękojeść. Bardzo podoba mi się w tym nożu rękojeść. Ten nóż został wykonany z pilnika. Tu mam na wzór pilnik. Z podobnego pilnika wykonałem ten nóż. Starego, zardzewiałego pilnika.
Zaczyna padać śnieg z deszczem. Ja już wsiadam do samochodu. Kończę na dziś. Żegnam się z Wami i do zobaczenia w następnym odcinku.